Witam na konferencji pomeczowej Wisła Puławy Pogoń Siedlce trzy do zera. Nie tracąc czasu, kilka słów podsumowujących spotkanie prosiłbym trenera gości.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Na wstępie gratuluję trenerowi zwycięstwa i trzech punktów. Tak naprawdę mecz ważny i dla nas, i dla gospodarzy, ponieważ gospodarze też mają swoje problemy i dobrą i z grą, i ze zdobywaniem przede wszystkim punktów u siebie. My, no, nam bardzo ciężko i trudno przychodzi gra tak naprawdę na wyjazdach. To jest zupełnie inny zespół na wyjeździe, a zupełnie inny grając, grając u siebie. Musimy przede wszystkim zmienić mentalność i podejście. Każdy mecz jest ważny i nie możemy po prostu punktować u siebie i prezentować dobrą grę, a na wyjeździe być totalnie zupełnie innym zespołem. Co do meczu, pierwsza połowa wyrównana, początek gdzieś tam w mojej ocenie badali, badaliśmy się wspólnie, że tak powiem. Dużo długich piłek, pressing średni i z jednej, i z drugiej strony. Co niepokoi, bardzo dużo przegranych drugich piłek. Zespół gospodarzy zebrał ich mnóstwo. Z tego też miał kilka klarownych sytuacji. Pierwsza bramka po ataku szybkim, czyli tak naprawdę to, co my chcieliśmy prezentować, za wolne odbudowanie ustawienia. Można było jeszcze tak naprawdę wcześniej przerwać tą akcję, nie udało się. Druga, no to rzut karny, no i wiadomo, że w drugiej połowie musimy wejść troszeczkę wyżej, żeby, żeby próbować tą piłkę odebrać. Trzecia bramka też w mojej ocenie to jest nasz błąd. No i niestety te błędy, tych błędów było zdecydowanie za dużo, zwłaszcza w tym meczu. No musimy ciężko pracować i mówię, przede wszystkim zmienić mentalność, jeżeli gramy na wyjeździe.
Dziękuję. Czy mają trenera przy głosie jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję trenerze.
Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Na początku podziękowania tutaj dla trenera. Eee, oczywiście za zwycięstwo. Dla nas myślę, że numer, numer jeden to było, wiadomo, przełamanie tej nieszczęśliwej, e, hmm, nie serii może, ale, ale takich, mam nadzieję, że to było jakieś zbież, zbieżność tego wszystkiego, że, że, że mówię, nie mieliśmy na pewno planowane, że, że będziemy tracić punkty w Puławach, a na wyjazdach zdobywać. E, aczkolwiek każde punkty są bardzo ważne, także dzisiaj egzamin zespół, zespół przede wszystkim zespół, bo oczywiście razem się przy, przygotowywaliśmy do tego spotkania, ale to zespół dzisiaj stanął na naprawdę na, na wysokim tutaj gdzieś można powiedzieć poziomie, ze względu na to, że to już jest szesnasta kolejka, tak? Wiemy o problemach kadrowych też.
Niektórzy zawodnicy nie zagrali czy od początku, czy, czy, czy weszli nie, nie na swoje pozycje, ale dzisiaj byliśmy naprawdę takim zespołem, który nie tylko chciał wyjść i zagrać dobre spotkanie, ale wyjść tam i, i znaczy na pewno grać bardzo dużo w kontakcie. Tutaj co wcześniej trener powiedział, dzisiaj zbieraliśmy te drugie piłki, które są, które są ważne, które gdzieś tam mogą napędzić do e, dalszej, dalszej, dalszej gry w ataku, e, ale też graliśmy bardzo mocno w kontakcie, w, w odbiorze piłki przede wszystkim z przeciwnikiem, który, e, no, który to gdzieś tam się w tych kontratakach bardzo dobrze czuł, e, dlatego bardzo mówię, tutaj jestem zadowolony z tego, że gdzieś na tych dystansach nie przegrywaliśmy przede wszystkim, mówię, tych biegowych odcinków. No, początek meczu tak, takie trochę szachy też z naszej, z naszej strony, chcieliśmy gdzieś trochę wyczekać przeciwnika, ale mówię, nie można grać w całej ligi gdzieś wysokim czy, czy, czy nawet średnim pressingiem. Myślę, że dzisiaj, dzisiaj zespół to, co mieliśmy zaplanowane, wykonał bardzo dobrze, także duży, duży plus, gratuluję swoim, swoim chłopakom za to, że mówię, dzisiaj zagrali tak, jak ja bym sobie to życzył. Oby, oby zawsze to tak w Puławach. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.